Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kochani, dzień dobry. Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały, Bóg jest wielki. Kochamy Jezusa, błogosławimy Jego imię. On jest dobry. Dzisiaj jest dobry dzień, który Bóg robił dla nas i będziemy szczęśliwi w Jego obecności, bo On jest dobry Bóg. Amen. Zapraszamy wszyscy, którzy dołączy do nas. Błogosławię Was. Dziękujemy Panu Jezusa Chrystusa za taką możliwość, że możemy być tutaj na żywo i mieć czas na modlitwę. Ten poranek wszyscy jako Kościoła modlimy się i wierzymy, że Jezus będzie robić wielkie i wspaniałe rzeczy pośród nas. Alleluja, Bóg jest dobry. Grażyna, jesteście dobre, że jesteście z nami. Amen. Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały, Bóg jest wielki. Nie ma takiego jak naszego Pana Jezusa Chrystusa. Alleluja. Alleluja, halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Boże, jesteście dobry. Boże, jesteście wielki. Boże, jesteście wspaniały. Kochamy Ciebie. Jesteście dobry, Tato. Halleluja. O, halleluja. Bóg jest dobry. Halleluja. Bóg jest wielki. O, Asia, błogosławię Ciebie. Bóg jest dobry. Dobre, że jesteście z nami. Każdy z Was. Halleluja. Boże, dziękuję, jesteście dobry. Boże, jesteście dobry. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja, halleluja. Dzień dobry, dzień dobry wszyscy, dzień dobry. Bóg jest dobry wszyscy, Bóg jest wielki. Halleluja. O, halleluja, halleluja, halleluja. Bóg jest dobry. Ewelina, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Kochamy Cię, dziękuję, że jesteście. Halleluja. Kochani, ten poranek będziemy mieć naszego modlitwa i będziemy modlić się o ojca naszego brata Wojtek. Dostaliśmy wiadomości, że jego ojciec jest w szpitalu i Wierzymy, że Bóg jest dobry. Bóg jest dobry, Bóg jest wielki, jest wspaniały. Wierzymy w Bóg, który uzdrawia i Bóg, który robi wielkie i wspaniałe rzeczy. I będziemy ogłaszać Boże życie i wierzymy, że Duch Święty będzie robić coś wspaniałego i Duch Święty będzie uzdrawiać go w imieniu Jezusa Chrystusa. Zobacz, co Biblia mówi. Jakuba 5:14. Słowo Bożego mówi. Choruje ktoś wśród was, nie przywoła starszy Kościoła i nie się modlo nad nim, namaszczając go oleje w imię Pana. A modlitwa wiary uzdrowi chorego i Pan go podźwignie, jeśli zaś popełni grzechy, będą mu przebaczone. Amen. Słowo Bożego mówi, jeśli jest osoba, która choruje pośród was, rozmowa ze starszym. Pisze do twojego pastora, dzwoni do twojego pastora, <laughs> starszy, rozmawia z ludźmi, bracia i siostry. Tutaj jest te sekrety, które uwalnia ludzi i uzdrawia ludzi. Słowo Bożego mówi, jeśli kto pośród was jest chory, to znaczy pośród nas może być osoba chora, osoba można chorować. A jeżeli ta osoba choruje, jest już odpowiedź, bo są starsi. Tutaj nie mówimy o ludzi, którzy są starsi, którzy mają włosy, białe włosy. Tutaj mówimy o ludzi, którzy więcej nie są niemowlaty duchowe. Te ludzie są ludzie, którzy mogą razem stać i modlić się za tę drugą osobę. A bardziej apostoł Paweł, kiedy rozmawia tutaj, on powiedział o co on rozmawia tutaj więcej o ludzi, którzy prowadzą kościoła, ludzi, którzy są liderzy w kościele. A Biblia mówi, że mówi do tych ludzi, aby przynosili olej i namaścili tą osobę z olej. A potem co on mówi, że ta osoba będzie uzdrowiona i ta osoba będzie przebaczone grzechy. My jako Kościoła rozumiemy, że pośród nas są ludzie, którzy są chorzy, a one potrzebują uzdrowienia. Są ludzie, którzy oglądają teraz, są chore, potrzebują uzdrowienia.
A my, jak dzieci Bożego, co my możemy zrobić? Nie możemy spać, kiedy widzimy inne ludzie są chorzy. Nie możemy być cicho, kiedy widzimy inne ludzie są chorzy. Co my robimy? Modlimy się. W piątek byłem w modlitwa i Duch Święty powiedział, modlę się o Kościoła. Zaczynam modlić się o ludzi. A kiedy modliłem o ludzi, to powiedziałem, modlę się, modlę się, i modliłem się, modliłem się, modliłem się. A Duch Święty mówi do mnie, są ludzie, którzy są nawet tam. Niektórzy są chore duchowe, chore emocjonalne, chore finansowe. One potrzebują uzdrowienia, one potrzebują cuda, one potrzebują namaszczenia. I zaczynam modlić się o każdy z was. Ale dzisiaj poranek jesteśmy tutaj, żeby modlić się, bo jest wiadomość, że pośród nas jest osoba, która jest chora. Są ludzie, którzy są chorzy, a one potrzebują uzdrowienia. A jeżeli tak jest, my, jak dzieci Bożego, jesteśmy powołani wstać i modlić się. A naszego modlitwa Bogu słyszy, naszego modlitwa Bogu odpowiada, naszego modlitwa zmienia całkowicie atmosfera. Dlaczego zachęca każdy z was, aby w tym momencie modlił o ojca Wojtka. My zaczynamy z jego ojca. Będziemy modlić się, aby Bóg uzdrowił go, aby Bóg dotykał go, aby Bóg robił co Bóg dotykał go. Nie boję się wszędzie, w której jesteście. Odległość nie jest problemem. Wysyłamy aniołu uzdrowienia miejsce, które on jest w imieniu Jezusa Chrystusa. Boże dotyka go, Boże uzdrawia go w imieniu Jezusa Chrystusa. Ja chcę zobaczyć ludzi, którzy piszą na komentarze i też się modlą się. Modlą się, ogłasza uzdrowienia w imieniu Jezusa Chrystusa, ogłasza życie w imieniu Jezusa Chrystusa, mówi słowa wiara, bo my wierzymy, że Jezus uzdrawia, Jezus uwalnia, otwiera twojego serca i robi to. W imieniu Jezusa Chrystusa ogłaszamy Boże uzdrowienia, ogłaszamy Boże uzdrowienia, ogłaszamy Boże uzdrowienia, ogłaszamy Boże uzdrowienie w imieniu Jezusa Chrystusa. Jeżeli jesteście, modlę się, modlę się, modlę się, modlę się, ogłasza Boże uzdrowienia. A Słowo Bożego mówi, że powoła starsze, a starsze będą modlę się, a starsze będą robić co? Namaścić. One będą namaścić, namaszczenia. One będą używać namaszczenia, żeby namaścić tą osobę. My namaścimy go w imieniu Jezusa Chrystusa i ogłaszamy Boże Boże uzdrowienia. Ogłaszamy Boże uzdrowienia. Ogłaszamy Boże życie w imieniu Jezusa Chrystusa. Boże życie, Boże uzdrowienia w imieniu Jezusa Chrystusa. Boże życie, Boże uzdrowienia w imieniu Jezusa Chrystusa. Ogłaszamy, ogłaszamy życie, całkowite uzdrowienia w imieniu Jezusa Chrystusa. Halleluja, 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 halleluja. Błogosławieństwa dla taty Wojtka w imieniu Jezusa Chrystusa. Halleluja, halleluja. O Boże, ogłaszamy totalne uzdrowienia w imieniu Jezusa Chrystusa. Jest, stoi i modlę się w imieniu Jezusa Chrystusa. Halleluja, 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 halleluja. Kimkolwiek jesteście, nie daj się okraść. Przyjmuję uzdrowienia. Dla Boga nie ma znaczenia odległość. W imieniu Jezusa Chrystusa. Wszędzie, które jesteście, przyjmować uzdrowienia w imieniu Jezusa Chrystusa. Alleluja. W imieniu Jezusa Chrystusa. Ogłaszamy życie w imieniu Jezusa Chrystusa. Błogosławię każda komórka ciała. Przyjmuję pełne uzdrowienia dla taty Wojtka. Dziękuję Ci, Jezus, za całkowite uzdrowienia w imieniu Jezusa Chrystusa. Halleluja. Bóg jest dobry, Bóg uzdrawia. Halleluja. Błogosławię was, bracia i siostry, w imię Jezusa Chrystusa. Halleluja. Ogłaszamy Boże uzdrowienia. Ogłasza uzdrowienia, wstać z uzdrowienia. Ogłasza Boże życie. Boże życie. W imieniu Jezusa Chrystusa. W imieniu Jezusa Chrystusa. W imieniu Jezusa Chrystusa. Boże uzdrowienia. Boże uzdrowienia. Boże uzdrowienia. Boże uzdrowienia. Całe ciało ogłaszamy Boże uzdrowienie w imieniu Jezusa Chrystusa. Jeżeli są części ciała, które nie funkcjonują, ciało dobre, teraz ogłaszamy Boże tworzy cuda, aby Bóg tworzył cuda i odnowiał nowe, nowe ciągu ciało w imieniu Jezusa Chrystusa. Ogłaszamy Boże uzdrowienie. Boże uzdrowienie w imieniu Jezusa Chrystusa. Słowo Bożego mówi, ej, rozmawia ze starszym, a starsze przyjdą, a starszy będzie robić, to będzie namaścić go olej w imieniu Jezusa Chrystusa. Namaścimy go olej w imieniu Jezusa Chrystusa. Namaścimy go olej w imieniu Jezusa Chrystusa. I ogłaszamy w potężne imię Jezusa Chrystusa, aby namaszczenia Ducha Świętego, olej namaszczenia Ducha Świętego, o, dotykało go wszędzie, które on jest. Ogłaszamy, że on jest całkowicie uzdrowiony w imieniu Jezusa Chrystusa. W imieniu Jezusa Chrystusa. Boże, dziękuję. Następne 24 godziny. O, rikalobra don sekiatala, rekelebosi akatalado. Bogu ogłaszamy w imieniu Jezusa Chrystusa Boże uzdrowienia, Boże uzdrowienia, Boże uzdrowienia. A Słowo Bożego mówi, Piąty, Jakuba 5:15. A modlitwa wiary uzdrowi chorego. A modlitwa wiary uzdrowi chorego. Modlitwa wiary. My modlimy się z wiarą. Z wiarą. Nie, tutaj osoba, która ma wątpliwość, osoba z niewiarą, nie ma części z tego modlitwa. Modlimy się z wiarą. Ogłaszamy Boże uzdrowienia. A niektórzy ludzie, jak to można ogłaszać uzdrowienia? W imieniu Jezusa ogłaszamy uzdrowienia. Tego autorytetu i władzę, które Jezus dawał do nas, jaki Kościół razem stajemy razem, zgadzam się i mówimy w imieniu Jezusa Chrystusa jest uzdrowienie. Halleluja. Bóg jest dobry, Bóg jest wielki, Bóg jest wspaniały, Bóg jest dobry, Bóg jest wielki, Bóg jest wspaniały. Boże, dziękuję za uzdrowienia, Boże, dziękuję za uzdrowienia, Boże, dziękuję za uzdrowienia. Jest inna siostra, która idzie do lekarzy i w sierpnia ona ma operację. Też ogłaszamy Boże uzdrowienia. Że ona potrzebuje modlitwa. Ogłaszamy Boże modlitwa, ogłaszamy Boże cuda w imieniu Jezusa Chrystusa. Błogosławimy lekarzy, błogosławimy ludzi, którzy będą tam w imieniu Jezusa Chrystusa i ogłaszamy, że aniołów są obecne w tej sala operacja, w tej sala operacja w imieniu Jezusa Chrystusa. Boże, dziękuję. Jesteście Bóg, który uzdrawia. Halleluja, amen. I każda osoba, która ogląda teraz, ma się chorobę w twojego życia, choruje, ma się coś, które nie działa w twojego ciało. Ja z tobą razem zgadzam się teraz. W imieniu Jezusa Chrystusa ogłaszamy Boże uzdrowienia, Boże cuda, Boże uzdrowienia, Boże cuda, Boże uzdrowienia, Boże cuda w imieniu Jezusa Chrystusa. Bądź uzdrowiony teraz i na zawsze. Amen. Bóg jest dobry i wspaniały. Bóg jest dobry i wielki. Bóg jest dobry. Nie ma takiego jak nasz Pan Jezusa Chrystusa. On uzdrawia, On uwalnia. Kochani, dzisiaj modlimy się o uzdrowienia, uzdrowienia finansowe dla tych ludzi, którzy potrzebują uzdrowienia finanse. Ogłaszamy Boże uzdrowienia, ogłaszamy Boże uzdrowienia, ogłaszamy Boże uzdrowienia w imieniu Jezusa Chrystusa. Przejmować uzdrowienia. Jeżeli potrzebuje wolność od długu, potrzebuje wolność od kredytów, potrzebuje wolność finansowej, ogłaszamy Boże uzdrowienia w Twoje finanse w imieniu Jezusa Chrystusa, w imieniu Jezusa Chrystusa, w imieniu Jezusa Chrystusa, w imieniu Jezusa Chrystusa. Boże, dziękuję. Jesteście dobry, jesteście wspaniały, jesteście wielki. Nie ma takiego jak Ty. Halleluja, halleluja, halleluja.
Boże, jesteście dobry. Boże, jesteście wielki. Boże, jesteście wspaniały. Boże, kochamy Ciebie. Boże, błogosławimy Twojego imię. Boże, uwielbiamy Ciebie. Boże, chwalimy Twojego imię. Boże, jesteście dobry. Halleluja, halleluja. Bóg, który czyni cuda. O, ogłaszam Boże błogosławieństwo na Twojego relacja. Te ludzie, które potrzebują uzdrowienia w relacja, uzdrowienia w małżeństwo, uzdrowienia w rodzinę, w imieniu Jezusa Chrystusa. Przejmować to cuda. Ogłaszam uzdrowienia w Twojego rodzina w imieniu Jezusa Chrystusa. Boże, dziękuję za uzdrowienia w małżeństwo, za uzdrowienia w relacja, za uzdrowienia w życiu dla ludzi. W imieniu Jezusa Chrystusa. Przejmować, bracie, siostra, jeżeli masz osoba, która potrzebuje ten cuda w relacja, w małżeństwo, w życiu, ogłaszamy Boże uzdrowienia, ogłaszamy Boże uzdrowienia, ogłaszamy Boże uzdrowienia. Jeżeli nie masz problemy z małżeństwem, modlę się o ta osoba, która ma. Jeżeli nie masz problemy finansowe, modlę się o ta osoba, która ma. Ogłaszasz Boże uzdrowienia dla wielu ludzi, dla każdego z nas w imieniu Jezusa Chrystusa. Boże, dziękuję, Boże, dziękuję, Boże, dziękuję, Boże, dziękuję. Słowo Bożego mówi, a modlitwa wiary uzdrowi chorego. Modlitwa wiary, modlimy się z wiarą. My wierzymy w Boga, wierzymy w Jego mocy, wierzymy, że On odpowiada na modlitwę, wierzymy, że On zmienia życie, wierzymy, że On robi coś wielkiego i wspaniałego. Boże, ogłaszamy Twojego mocy, ogłaszamy Twoje zwycięstwo, ogłaszamy Twoje manifestacje, ogłaszamy wielkie działania i wielkie cuda w imieniu Jezusa Chrystusa. Halleluja. Boże, jesteście dobry, Boże, jesteście wielki. W imieniu Jezusa Chrystusa ogłaszamy Boże uzdrowienie. W imieniu Jezusa Chrystusa. Boże, dziękuję za uzdrowienia dla taty Wojtka, dla naszej siostry, która oczekuje operacja i dla każdej osoby, która jest tutaj, i dla każdej osoby, która wysyła proszę o modlitwę uzdrowienia. Boże, dziękuję. Ludzie są uzdrowieni. Każda osoba w kościele, która potrzebuje uzdrowienia, Boże, dziękuję za uzdrowienia. Uzdrowienia od depresja, uzdrowienia o problemy emocjonalne, uzdrowienia o każde rzeczy, które atakują nas. Boże, ogłaszamy uzdrowienia, Boże, ogłaszamy uzdrowienia, Boże, ogłaszamy uzdrowienia. Uzdrowienia dla tych ludzi, które cierpią duchowe. One nie są w stanie działać duchowe z powodu szatan, które atakują ich. Ogłaszamy w imieniu Jezusa Chrystusa Boże uzdrowienie, Boże uzdrowienie, Boże uzdrowienie, Boże uzdrowienie w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen, amen, amen.
Boże, dziękuję. Jesteście dobry, Tato. Amen. Błogosławię każdy z was. Błogosławię te ludzi, którzy oczekują pracy, szukają pracy. Ogłaszam Boże nadnaturalne mocy waszego życia. Przyjmować pracę w imieniu Jezusa Chrystusa. Te ludzie, które nie rozumieją, gdzie one są w życiu. Ogłaszam Boże jasność w twojego życia. Jesteście tutaj i ogląda i czuje ciężary w twojego życia. Bądź wolny w imieniu Jezusa Chrystusa. Boże, dziękuję. Błogosławimy naszego Kościoła, błogosławimy ludzi w Kościele, ogłaszamy wzrostu, ogłaszamy, że idziemy naprzód. Jesteście dobre, dobre i wspaniałe Boga. W imieniu Jezusa Chrystusa, alleluja. Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały, Bóg jest wielki. Nie ma takiego jak nasz Pan Jezusa Chrystusa. Błogosławię was, dzieci Boże, błogosławię każdy z was. I dziękujemy Jezusa za Jego moc, za Jego łaskę, za Jego zwycięstwo. Ten tydzień błogosławimy naszego ewangelizacyjnego, który mamy spotkania sobota. O, przyjdzie. Zachęca każdy z was, żeby byli na to spotkanie ewangelizacyjne w sobota. Spotykamy sobota. Sobota spotykamy o godzinie 14 na ulicy, będziemy głosić Ewangelię Jezusa Chrystusa. W ten tydzień będziemy dać cały plan, ale modlimy się o tą ewangelizację na ulicy, aby ta ewangelizacja miała moc, aby ta ewangelizacja dotykała wiele ludzi, aby wiele ludzi byli zbawione, aby wiele ludzi spotykali Jezusa w imieniu Jezusa Chrystusa, w imieniu Jezusa Chrystusa, w imieniu Jezusa Chrystusa. Boże, dziękuję za Twojego łaska. Boże, dziękuję za Twoje miłości. Boże, dziękuję za Twoje namaszczenia. Boże, dziękuję, że będziecie robić wielkie rzeczy. Ludzie będą zbawione. Ludzie będą doświadczyć Jezusa. Twojego mocy będzie manifestowanie na ulica. W imieniu Jezusa Chrystusa. Gdynia będzie zbawiona. W imieniu Jezusa Chrystusa. Halleluja. Amen. Halleluja. Boże, dziękuję za spotkania uzdrowienia 6 sierpnia. Tutaj w naszego kościoła ogłaszamy, to spotkanie będzie pełne Boże mocy, Boże uzdrowienia i Boże działania. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. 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 Bóg jest dobry, kochani. Bóg jest wielki, wspaniały. Kochamy Pana Jezusa Chrystusa. Hallelujah. Oh, Mary, God bless you so much. God bless you. God bless you. Thank you for joining. Hallelujah. But hallelujah, hallelujah. Bóg jest dobry. We love you. We bless you. God bless you. God bless you. God bless you so much. Hallelujah. Hallelujah. God is good. Hallelujah. Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały, Bóg jest wielki. Błogosławimy Pana Jezusa Chrystusa i ogłaszam, że Jezus Chrystus jest Panem. Jezus Chrystus jest Panem. Hallelujah. Hallelujah. Chwała Bogu za uzdrowienia, uwolnienia, chwała Jezusa za wszystko. Bogu nie będę dzięki pas jak Shekin. Hallelujah. Bóg jest dobry. Hallelujah. Bóg jest dobry. Dziękuję Jezus za wszystko. Czyni się, poruszaje się Pan Jezus w trakcie ewangelizacja. Tobie, Panie, dzięki. Hallelujah. O, hallelujah. Ogłaszamy otwarte serca w imieniu Jezusa Chrystusa. O, Bóg jest dobry, Bóg jest dobry, Bóg jest dobry. Hallelujah. Dobry jest nasz Pan. Hallelujah. Bóg jest dobry.
Boże, dziękuję za Twojego łaska. Boże, dziękuję za Twoje miłości. Halleluja, jesteś dobry, Tato. Halleluja, halleluja. Bóg jest dobry, Bóg jest wielki. Halleluja, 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 halleluja. Boże, kochamy Ciebie. Boże, dziękujemy Ciebie. Boże, błogosławimy Twojego imię. Boże, jesteś dobry. Kochamy Ciebie i błogosławimy Ciebie, Tato. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, kontynuujemy z modlitwa. Bądź w modlitwa następne 24 godziny. Jesteśmy w modlitwa, modlimy się i ogłaszamy uzdrowienia dla życia Tato Wojtka i inne osoby, które potrzebują uzdrowienia. Amen. Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały. Kochamy Jezusa, błogosławimy Go. On jest dobry, On jest dobry, On jest dobry. Halleluja. Bóg jest dobry, Bóg jest dobry, Bóg jest dobry. Amen. Amen, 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 amen. Dziękuję każdy z Was, błogosławię Was. Słowo Bożego mówi, jeśli kto choruje między Was, modli się. Halleluja. Paul dzisiaj ma urodziny. Eh? Błogosławimy Ciebie, błogosławimy Ciebie w Twoje dni urodziny w imieniu Jezusa Chrystusa. Ogłaszamy Boże błogosławieństwo. Kochani, możemy błogosławić, błogosławisz Paulinka w imieniu Jezusa Chrystusa. Ogłaszamy wieczność w Twojego życia. Wieczność, wieczność, nie żyje, żyje wiecznie. Wieczność, wieczność, śpiewamy dla siebie. Jeszcze raz. Żyje długo, jeszcze raz. Śpiewamy dla Ciebie. Żyje długo, błogosławimy Ciebie, ogłaszamy Boże błogosławieństwo Twojego życia. Paulinka, w imieniu Jezusa Chrystusa. Ogłaszamy, że jesteś błogosławiony. Duch Święty będzie manifestować Jego moc w Twojego życia. Duch Święty będzie daje Ciebie długo, długo, długo dnia, będzie nasycać Ciebie i błogosławieństwo Jezusa Chrystusa będzie manifestować Twojego życia. Będzie wielkie rzeczy, które się dzieje i modlę się o jasność w Twojej dziedzinie relacja, aby Bogu prowadził Ciebie i Bogu pokazywał Ciebie dokładnie prawdziwe drogi chodzenia, bo będzie wielkie rzeczy, które Bóg będzie robić razem z Tobą. Widzę, że Duch Święty błogosławi Ciebie i On robi dobre, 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 dobre rzeczy przez Ciebie. Błogosławimy Ciebie, Paulinka, ogłaszamy Boże błogosławieństwo. Ogłaszamy, że ten jest dobry dzień. Doświadcz Pana Jezusa Chrystusa, Jego miłości, Jego mocy. Błogosławimy Ciebie teraz i na zawsze i ogłaszam, że Jezus Chrystus jest z Tobą. Wszystkiego najlepszego. Alleluja. Wszelkie błogosławieństwo, same radości w obfitość, w obecności Bożego. Alleluja. Alleluja. Bóg jest dobry. Błogosławię Ciebie, błogosławię Ciebie. Boże błogosławieństwo Twojego życia. Alleluja.
Jesteście błogosławione. Jesteście błogosławione. Jesteście błogosławione. Bóg jest dobry. Bóg jest dobry. Bóg jest dobry. Amen. Alleluja, amen. Alleluja, amen. Alleluja, amen. Błogosławię Cię, Paulino, i radość Panu wypełni. Alleluja. Alleluja, alleluja. Błogosławię Cię w imieniu Jezusa Chrystusa, kochana. Alleluja, alleluja. Boże obfitość, Boże obfitość. Paulinka, alleluja. Bóg jest dobry, Bóg jest dobry, Bóg jest dobry. Błogosławimy Ciebie, Paulina, kochamy Ciebie. Dziękuję, że jesteście z nami. Błogosławię Ciebie, błogosławię Ciebie, błogosławię Ciebie. Bóg jest dobry. Amen, amen. Dziękuję, kochani, dziękuję, dzieci Boże. Dziękuję za tak wspaniały czas. Błogosławię Was. Kontynuujemy z modlitwa i wierzymy Pana Jezusa Chrystusa. Wierzymy Jezusa, wierzymy Go, wierzymy, wierzymy. Wierzymy Jezusa i kontynuujemy z modlitwa. On jest dobry, On jest wspaniały. Bóg jest dobry, Bóg jest dobry, Bóg jest dobry. Bóg jest wspaniały, Bóg jest dobry, Bóg jest dobry. Boże, dziękuję. Boże, dziękuję. Boże, dziękuję. Alleluja, Boże, dziękuję. Kochamy Ciebie, błogosławimy Ciebie. Alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja. Wojtek mówi, dziękuję Jezus za Twoje łaskę i uzdrowienie. Amen. Amen, amen. Dziękujemy Panu Jezusa Chrystusa. Dziękuję za każdy z Was, którzy byli dzisiaj, które modlili. Błogosławię każdy z Was i ogłaszam, że Jezus Chrystus jest Panem. Dobry Paulina, błogosławimy Ciebie, mieć dobry, dobry i wspaniały dzień Twojego życia. Błogosławię każdy z Was i do zobaczenia. Amen.